Zadanie trzy kropka dziewięć, strona osiemdziesiąt dwa. Na rysunku obok przedstawiony jest graf pewnej funkcji g. Dla jakich argumentów wartość funkcji g jest równa minus cztery? Jaką wartość przyjmuje funkcja dla argumentu minus jeden? Podaj wzór funkcji g i narysuj wykres funkcji g. No to zacznijmy od początku. Podpunkt A. Dla jakich argumentów wartość funkcji g jest równa cztery? Wartość funkcji, czyli jesteśmy w zbiorze y. I patrzymy, minus cztery jest tu. Do minus czwórki idą dwie strzałki. To jest jedna strzałka, idzie od minus dwóch, czyli mamy dla argumentu, dla argumentu minus dwa oraz, zobaczmy, idzie druga strzałka i ona idzie od dwójki oraz dwa. I pierwszy, pierwsze zadanie zrobione, pierwsza część. No to teraz B. Jaką wartość przyjmuje funkcja dla argumentu minus jeden? Pamiętamy, argumenty są x-ami, czyli patrzymy. Dla argumentu minus jeden szukamy. Tu jest minus jedynka i od niej strzałka idzie do minus jedynki, czyli przyjmuje wartość minus jeden. Taka skrócona odpowiedź, chyba już w średniej szkole to już y, długiej odpowiedzi się nie pisze. Jakiś błąd mi się tu wkradł. Przyjmuje wartość minus jeden. No to ta łatwiejsza część za nami. Teraz podpunkt C. Podaj wzór funkcji g. Zanim dojdziemy do wzoru, to trzeba popatrzeć, co się dzieje. I czytamy. Z minus trójki zrobiła się minus dziewiątka. Trójki dziewiątka. No to jak z trójki otrzymać dziewięć? No moglibyśmy dodać sześć, prawda? Jak moglibyśmy pomnożyć to przez trzy. Moglibyśmy podnieść do potęgi drugiej, prawda? Więc musimy tu kilka opcji sprawdzić, ale musimy je sprawdzić dla wszystkich, tak? Minus trzy, jak dodamy sześć, no to automatycznie wychodzi trzy, więc już tu nic podobnego nie utrzymamy. Gdy minus trzy pomnożymy przez minus trzy, wyjdzie nam plus dziewięć, a tu mamy minus dziewięć, czyli zobaczcie, coś nam się z liczbą przeciwną powinno kojarzyć. No i minus trzy do potęgi drugiej, no to też jest dziewięć, a tu mamy minus dziewięć, tak? No to zobaczmy, może coś sprawdźmy na dwójce. No to jak minus dwa pomnożę przez trzy, bo tu stwierdziliśmy, że możemy mnożyć przez trzy albo przez minus trzy. Jak minus dwa pomnożę przez trzy, wyjdzie mi sześć na minusie, tak? No nie bardzo, tu jest czwórka. No z dwójki czwórkę, no to razy dwa, a dwa razy dwa to jest dwa do potęgi drugiej.
A dwa do potęgi drugiej też jest cztery. Ale tu mamy jeszcze minus, więc coś tutaj nam z tym minusem jeszcze wychodzi. Yy, minus jeden do potęgi drugiej będzie jeden. A tu się zamieniło na minus jeden. jeden do potęgi drugiej jest jeden. Tu się zamieniło na minus jeden. zero do potęgi drugiej jest zero. No jest zero, nie może być minus zero, przecież nie istnieje minus zero. Czyli zobaczcie, nasza funkcja podnosi naszą liczbę do kwadratu, tak, czyli minus trzy do kwadratu jest dziewięć, trzy do kwadratu jest dziewięć. Tak, jakbyśmy sobie sam kwadrat wzięli, minus dwa do kwadratu jest cztery i dwa do kwadratu jest cztery, minus jeden do kwadratu jest jeden i jeden do kwadratu jest jeden i to z zerem oczywiście też, już nie będę zapisywała. Czyli zobaczcie, prawie jest ok. Tylko jeszcze tutaj u nas pojawiają się te minusy, tak? Czyli z przodu przed całym kwadratem, jak dopiszemy minus, to my go nie będziemy tutaj podnosili do potęgi drugiej i nam po prostu wynik zmieni się na ujemny i wtedy wszystko nam się zgadza. Czyli nasza funkcja podnosi liczbę do kwadratu i zamienia ją na przeciwną, czyli z przodu daje minus. No to spróbujemy to zapisać we wzorze. F od x to się równa. Po pierwsze, podnosi nasz x do kwadratu, czyli mamy x kwadrat. I zamienia na przeciwną, czyli z przodu dajemy minus. No i jeszcze musimy tu wypisać, jakie są nasze x-y, tak? Czyli gdzie x należy do zbioru i pamiętamy, od najmniejszej do największej jesteśmy w zbiorze x-ów, czyli tutaj. Najmniejsze jest minus trzy, później jest minus dwa, minus jeden, zero, no i mamy jeden, dwa i trzy. jeden, dwa i trzy. No i nasz przykład C jest już zrobiony. I kolejny punkt, narysuj wykres funkcji. No to zabieramy się do rysowania. Ja tu muszę troszkę miejsca zrobić, więc już sobie przesuniemy do góry, zrobimy sobie miejsce. Tak, graf nam się przyda do naszego rysunku. Spróbuję w miarę prosto narysować. Czyli rysujemy nasz układ współrzędnych. Tak, tu mamy x, tu mamy y. Daleko nie będzie sięgał, bo do dziewiątki, do minus dziewiątki, tak? Y do minus dziewiątki, więc ja muszę się tu zmieścić i co krateczkę najlepiej sobie zrobić.
Tu jest minus jeden, później minus dwa, minus trzy, minus cztery, minus pięć, minus sześć, minus siedem, minus osiem, minus dziewięć mi się przyda i jeszcze minus cztery mi się tu przyda, bo jest w y, tak? A w x-ach mamy od minus trzech do trzech. No to w prawo będzie jeden, dwa, trzy i w lewo będzie minus jeden, minus dwa, minus trzy. Tak? Można sobie podpisać, nie, niekoniecznie ważne, żeby ta jednostka była tu podpisana, tak? Co ile liczymy, przynajmniej na jednej osi. I tu można jeszcze jeden wpisać. Wy macie chyba większe kratki, będzie Wam łatwiej. No i zaznaczamy, tak? Zaznaczamy sobie i patrzymy. Od minus trójki strzałka idzie do minus dziewiątki, czyli zaznaczamy punktów współrzędnych minus trzy i minus dziewięć. Minus trzy jest tu i do minus dziewięć jest tu. Malujemy sobie punkcik, tak? Teraz drugi punkt. Od trójki idzie do minus dziewiątki, czyli raz, dwa, trzy, tu jest trójeczka, a minus dziewięć jest tu. Może zmienię kolor. Tu będzie mój punkcik drugi, tak? Mamy już dwa punkty. Później od minus dwóch lecimy do minus cztery, czyli stajemy na minus dwa i do minus cztery na dole lecimy, mamy w tym miejscu mamy punkt. I od dwójki też jest do minus czterech, czyli po przeciwnej stronie. Tu jesteśmy. Od minus jedynki leci do minus jedynki, czyli jesteśmy tu. I od jedynki leci do minus jedynki. Jesteśmy tu. I dla zera jest zero. To jest nasz taki wykres punktowy tak zwany, bo mamy same punkciki, tak? No i zadanie jest skończone. Próbuję tu ten punkcik poprawić, ale coś mi nie wychodzi. Okay. Dziękuję za uwagę.